Dzień dobry, <laughs> dzisiaj pokażę wam dosyć śmieszne filmiki. Można powiedzieć, że nawet śmieszne. Mnie to wszystko rozbawiło. A, te filmiki są, przy... te obrazki znaczy są przy... przypadkowe, no. Znalazłem gdzieś tam. Dobra, zaczynajmy po prostu. No to tak. Mojżesz se jaja robi, nie? Woda. Ej, Mojżesz. What? Mój komp, czemu, tato? <laughs> Murzyn. To ja, cześć. <laughs> What? O M G? What the fuck? Yy, lol. Lol? <laughs> Radziu, Radziu, nie kombinuj. Dobre. Wow! A co to? Ty odkrycie! A, już wiem, no tak. Już wiem, co mnie tam ku... O! Sraj taśma. <laughs> Sraj na bogato. A, jakie to romantyczne. Piękne. A może i smutne? Każdy dominuje. <laughs> Przysmaki teściowej. Grzyby. Grzybki muchomorki. What? Nie! Fuck, fuck, shit! No! U, to jest rodzeństwo. Ten to się musiał natrudzić, nie? To dlatego nie chciałem mieć teściowej. Zawsze się czepia. No, to już sobie sami <laughs> porównajcie. Ło! Moja dupa, moje majtki, czemu? Czemu? Ehe, masz, kochanie, suszareczkę. Dziękuję, dziękuję. A, fuck, fuck. Lol. No, zainwestujesz, to się zbrujesz. <laughs> No, poradnik niezły. <coughs> Uważajcie na niego, jak was spotka. Aha, chomik wyciska. Fucking Mitch. Where's the money? Zobaczymy, czy wiesz, która godzina. Hm? Za, pier... nie, za pierwiastek. O! Ha, poddaję się, proszę, nic mi nie rób. Ha, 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 role się odwróciły. <laughs> Get out! Bo Jacek za mocno kopnął, trenerze. <laughs> Dobra, kończymy po prostu. To już są takie jaja dla mnie z tym, że mi się żal robi. No, zapraszam do subskrypcji i do